Cześć, witajcie, z tej strony Jacob, witam was w kolejnym odcinku Drogi do Chwały w trybie Ultimate Team w FIFA 14. Moi drodzy, zaczynamy, ale zanim zaczniemy, oczywiście zrobiłem małą zmianę, a to nie ten skład, to skład z Pink Slipów, które mieliśmy na streamie, no ale i wracamy do Hiszpanii. Moi drodzy, jedna zmiana w tym zespole. Jedna zmiana, ponieważ nie jestem za bardzo zadowolony z zawodnika imieniem Adrian, ponieważ no po prostu nie spisuje się tak, jak myślałem, że będzie. Dlatego postanowiłem go wymienić. Uwaga, przeszukujemy klub i... Nie, nie, nie. Tu, Koke. Proszę, on bardzo trafia do naszego zespołu i on właśnie, mam nadzieję, że trochę podniesie naszą grę. Podobno jest świetny, podobno jest dobry. No zobaczymy, zobaczymy. Niby statystyki ma trochę gorsze, takie ogólne od Adriana, ale jego overall jest większy. Nie wiem, od czego to czasem zależy. No ale dobra, to co? Pierwszy mecz. Zaczynamy składem hiszpańskim. Okej, już sobie przypomniałem, jak to było dokładnie. Alexandre Pato to był nasz ostatni mecz, że złapał kontuzję, nie wyszedł na ten mecz, dlatego teraz właśnie hiszpański zacznie, tak jak mówiłem na początku wcześniej. No to co? Czas, żeby go wyleczyć. On siądzie sobie na głębokiej rezerwie, a my musimy zagrać pierwszy mecz w dzisiejszym odcinku. Okej, naszym pierwszym przeciwnikiem dzisiaj jest Barzil Gold. No i mamy Serię A. No dobra. A jeszcze, moi drodzy, zanim rozpocznie się ten pierwszy mecz, bo widziałem dwa pytania, do których chcę się zwrócić. Pierwsze, że ktoś mówił, że zrobiłem typowy skiller skład, a nie gram trikami. Wy myślicie naprawdę, że ja wam wszystko pokazuję, co robię skillerami, że jak głupi zrobię trik, który mi nie wyjdzie, to ja wam to pokażę? Bo chyba nie, prawda? To po pierwsze, a po drugie, słuchajcie, nie będę sprzedawał na razie składów, bo naprawdę ceny nie są takie, żebym mógł kogoś zrobić BPL, na razie nie chcę robić, zobaczymy, jak to będzie dopiero później. No ale dobra, teraz przejdziemy do skrótów, zobaczmy, czy udało mi się coś strzelić, czy nie. No i Ruben Castro. Ruben, ładnie to zrobił. Pabon, jeszcze Afellay jest. Afellay, Afellay i mamy 1-0 w 26 minucie. Piękne zachowanie Afellaya w polu karnym. Udało mi się tam troszkę zmylić. Pewnie myślał, że uderzę od razu, jak tylko dojdę do piłki, a jeszcze zmieniłem trochę kierunek. No i jakoś to bardziej wyrównałem, a sąsiedzi mi coś wiercą. Super. No spokojnie, stary, takie podania nie, nie, nie. Pabon. Pabon Criscito jednak tutaj. O! Dobra. Uuu, Pabon, 34 minuta, wygrywamy już 2-0. No i bardzo, bardzo ładnie tutaj Castro wywalczył piłkę, fatalny błąd naszego przeciwnika. No i prowadzimy już dwoma bramkami w 34 minucie.
Wow, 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 wow. Muriel, 45 minuta, ale uderzenie. Co prawda troszkę szczęśliwa w wykonaniu jego to podanie, no ale już strzela nam bramkę kontaktową niedobrze. Niedobrze, bo jak widzicie, no tutaj źle wybiłem piłkę. No i 2-1 niestety. No i moi drodzy, mamy pierwszą połowę za nami. Wygrywam 2 do... Wow! What the... Wygrywamy 2-1. Aczkolwiek ta bramka kontaktowa troszkę mnie postraszyła. Teraz słuchajcie, jeszcze chciałem wam powiedzieć tylko o jednym zawodniku, który naprawdę tutaj ma znaczenie. Jest to Aleksander Song. Go nie widać w żadnych praktycznie akcjach, może od czasu do czasu, ale chcę wam powiedzieć, że on naprawdę gra świetnie i czyści niejedną groźną sytuację, jest praktycznie wszędzie na boisku. Jestem naprawdę z niego mega, mega zadowolony, z tego środkowego pomocnika defensywnego. Okej, zaczynamy drugą połowę. Sweet. Varan! Nie, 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 nie. Nie, nie, no po prostu nie wierzę w to, co się dzieje czasami. Zobaczcie, jaki błąd tam, ja tam dałem, żeby wybić tą piłkę, na serio. Nie w tym. Nie, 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 nie. W 45 strzela i w 90 minucie strzela, super. Po prostu super. Przegrywamy kolejny mecz, moi drodzy. 3-2. Super, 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 super. 447 monet dla nas. Dobra, moi drodzy, może drugi mecz w tym odcinku będzie trochę lepszy. Przegrywamy ciągle 3-2, 2-1. No nie mogę, po prostu nie mogę niektórych rzeczy, niektórych zachowań FIFA. Bo wygrywałem 2-0, nie zmieniłem swojego stylu gry i nagle jest 2-2. 3-2, przepraszam, przegrywam. Nawet już nie remisuję. A teraz BVB 09 82 zgrania, super. Kolejny dobry zespół, który jest warty o wiele więcej niż mój Salvio. Salvio. No i mamy 1-0. Labiat z główki strzela. Kto by się spodziewał w piątej minucie? No proszę, 11 numer zawodnika. Martinez, kolejna nasza akcja. Martinez, Martinez, no i kto? I Labiat w 9 minucie z główki na 2-0. Całkiem nieźle. W bramkę jest, to się liczy. Oho! I Rojo strzela w 17 minucie. Kto by się spodziewał, ledwo to dotknął. Proszę bardzo, po rzucie rożnym, co prawda nie z główki, a z nogi. Zobaczcie jeszcze raz. Tutaj fatalny, bo chciał sobie podać, trzeba było tak nie robić i wybijać, a przez to Rojo strzela. Mamy 3-0 już w 17 minucie. Ole John, Martinez. Martinez, uderzenie, jeszcze dobijamy. Kto? Salvio, 25 minuta, mamy 4-0. No tego się nie spodziewałem, moi drodzy, ale jeżeli ten mecz przegram, Uff. O, będzie rage quit? Będzie rage quit. O, no i wygrywamy, moi drodzy. Udało się wygrać. Statystyki po 25 minutach 8 strzałów celnych z jednym jego. Także na szczęście tym razem się udaje. Idziemy dalej. Zobaczmy, jak nasza sytuacja wygląda obecnie. Pozostały nam 3 gry. Jeżeli wygramy te 3 gry, awansujemy dalej. Jeżeli wygramy chociaż jedną z nich, zostajemy. A, będzie ciężko, no ale moi drodzy. Albo wiecie co, rozegramy teraz kolejny mecz z Killer Squadem. Zobaczymy, jak 3 odcinki się przyjmą. 3 mecze, przepraszam. Zanim jednak zaczniemy, Debuchy potrzebuje kontraktu. Proszę bardzo, kontrakt. A jeszcze, i tak, moi drodzy, jeszcze chciałem powiedzieć coś na temat. Tutaj ktoś wspomniał mi, że Parker może zostać wymieniony na Coutinho, który jest drogi, ja wiem, ale jest naprawdę dobrą opcją tutaj. Połączyłby bardzo, bardzo dobrze wszystkich tych zawodników. Także trzeba to przemyśleć. A Dawid Villa, nie kupię go, ponieważ on kosztuje 10 tysięcy, jakbyście zobaczyli na pozycji lewego pomocnika. Chyba żebym zmienił zamiast lewego pomocnika, znaczy żebym go ustawił na lewym pomocniku, ale z kartą lewego skrzydłowego. Nie wiem, zobaczymy. Więc Dawid Villa na razie jest drogi. No to co, gramy kolejny mecz. No okej, naszym ostatnim przeciwnikiem dzisiaj jest, wow, dobry skład. 84 ocena, 100% zgrania. Kompany, Vidic i Czech. No to jest po prostu, Czech to jest moje przekleństwo na tej bramce. Carlos Eduardo. Carlos Eduardo. Carlos Eduardo. Carlos Eduardo. Carlos Eduardo, ale Czech broni bardzo ładnie, muszę powiedzieć, że mu to wyszło. Parker. Taarabt. Taarabt. Taarabt uderzenie i Czech po raz kolejny broni, niestety. Jetson. Wyjście tam jednego z... Smalling? Nie! O, fajnie. Szczęsny! Szczęsny! Ale trzeci raz już nie udało mu się. Soldado strzela niestety na 1-0. Czy zasłużył? Sami sobie odpowiedzcie. Niestety. Cieszę się bardzo, no super. Ale Szczęsny bardzo ładnie tutaj popisał się dwoma obronami, muszę przyznać. O! Uuu, jeszcze mamy piłkę. Taarabt. Super. Wow, Szczęsny, jaka obrona. Bardzo, bardzo ładnie, muszę mu to powiedzieć. Gratulacje, Szczęsny. No i moi drodzy, mamy pierwszą połowę za nami. Przegrywamy 1-0. Aczkolwiek każdy miał swoje szanse. On przeważa, tak, zgadza się, ale ja też nie zostaję mu czasami dłużny. I to my mieliśmy w sumie pierwszą taką dobrą sytuację. Santon.
Santon. Santon biegnie, Pato. Pato! Pato! I mamy 1-1, 48 minuta. Nareszcie udało się coś fajnego stworzyć. Santo, nasz lewy obrońca, pięknie go wypatrzył i daje nam to 1-1 remis. Carlos Eduardo. Carlos Eduardo nadal. Carlos Eduardo. Carlos Eduardo. Czech! Czy ty zawsze musisz być na tej bramce? Zawsze? Powiedzcie mi. I Pato ładnie wywalczył piłkę. Pato. No panowie, lećcie wszyscy przecież, co ja mam sobie sam Pato poradzić? Aha, no chyba, że tak. Nie. Czemu zawsze ja nie mogę mieć takich dobitek, co? Pato mu prosto pod nogę. No dawaj, dawaj. Ho, ho, ho! Carlos Eduardo, proszę bardzo, kto nie skilluje? Kto nie skilluje? <laughs> Ha, 71 minuta, mamy 2-2. Pięknie, Carlos, pięknie, świetnie mi się nim gra. Cahill tutaj drybluje, nie wiem, czy troszkę nie przesadza. Jetsona, to będzie za słabe, Zabaleta. Jetson? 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 Jetson, 90 minuta trafia! Jest! O mój Boże! O mój Boże! Trafiamy na 3-2! Jest! Jest! Po prostu w to nie wierzę. Nie wierzę w to. Moi drodzy, ale nie może być o nic zły. Zobaczcie na statystyki. Są w większości takie same. Naprawdę są takie same. Więc... Wow, naprawdę się cieszę, że wygrać z taką drużyną. Tak. I tym, moi drodzy, oto pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mamy 7900 monet na banku, czyli możemy na coś wydać. Zobaczymy, poszukam zawodników, jak tylko mi polecicie tam kogoś na dole w komentarzach. Ja wam bardzo dziękuję, jestem naprawdę napompowany tym i akurat chce mi się grać w tym momencie. Dwa zwycięstwa, jedna porażka dzisiaj. Oby te dwa zwycięstwa były tak samo w przyszłym odcinku, ponieważ tyle właśnie brakuje nam do awansu. Dzięki, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. Dla załóżmy 3 odcinków. No, i, znaczy dla 3 meczy w jednym odcinku. I do usłyszenia kolejnym razem. Na razie.